Cześć, ja nazywam się Kuba i witamy Was w Stolarni Drużyna A.
Ja jestem Marek.
W naszej pracy głównie wykorzystujemy maszyny ciężkie, obrabiarki, takie jak ta maszyna za mną, ale nawet po najdokładniejszej maszynie CNC zostają ślady, które warto usunąć później papierem ściernym i można to zrobić na dwa sposoby, albo ręcznie, albo wykorzystując zdobycze technologii.
Dzisiaj na warsztacie mamy dwie szlifierki Menzera o skoku 5 i o skoku 2,5 mm. Pokażemy Wam, do czego one się nadają i jakie są różnice pomiędzy nimi.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, co to znaczy, że szlifierka ma skok 5 mm bądź 2,5 mm. Jako że są to szlifierki mimośrodowe, to ta liczba reprezentuje nam odchylenie od osi koła, co przekłada się na mniej więcej coś takiego. I teraz czym wyższy skok szlifierki, tym szybsza praca, lepsze odprowadzanie pyłu, natomiast tracimy troszkę na dokładności i wtedy lepiej wykorzystać szlifierkę o mniejszym skoku, która będzie pracowała co prawda nieco wolniej, ale za to dokładniej.
Podczas pracy szlifierkami mimośrodowymi spotykamy się z powstawaniem tak zwanych sprężynek. Na ich wielkość ma wpływ skok szlifierki.
Takie sprężynki mogą nam uprzykrzyć życie głównie przy pracach lakierniczych, dlatego do prac lakierniczych zaleca się szlifierki o niższych skokach. Natomiast tam, gdzie nie liczy się aż taka precyzja, natomiast bardziej liczy się czas, no mamy dwukrotnie wyższy skok, lepsze odprowadzanie trocin i wygodniejszą pracę. Jednak poza skokiem tak naprawdę te dwie szlifierki prawie się nie różnią. Obie mają 350 W, obie są dedykowane pod papiery ścierne 150 mm, mają skokową regulację w zakresie od 4000 do 10 000 obrotów. Ich praca jest naprawdę stosunkowo cicha, jak na tego typu urządzenia. No i dodatkowo dzięki dołączonym do zestawu adapterom możemy je podpiąć pod różnego rodzaju odkurzacze.
Kolejną zaletą tego typu szlifierek jest ich ergonomia. Swoim kształtem nawiązują w dużej mierze do szlifierek pneumatycznych. Są lekkie, kompaktowe, mają wygodny spust umieszczony na szczycie. Wygrywają pod tym względem, że nie musimy zabierać ze sobą kompresora, są zasilane elektrycznie, no ale jest jeszcze jeden czynnik. Hałas. Na sam koniec zostawiliśmy taki smaczek, że szlifierka Menzer jest sprzedawana w dwóch wariantach. Jeden w kartonie, a drugi w systenerze. Dokładnie Systener 3. Jest on kompatybilny z systenerami innych marek. No jest bardzo wygodny i ergonomiczny. No to cóż, temat chyba zamknięty. Wyjaśniliśmy wszystkie nurtujące Was kwestie dotyczące skoku, mocy i tak dalej, takiej szlifierki. Po takiej i wiele innych filmów zapraszamy Was na YouTube Lange Lukaszuk, a jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak my pracujemy, to zapraszamy Was na Instagram Drużyny A oraz na YouTube Buba Montuje. Tyle. Cześć!